Dzień dobry, e, środowym wieczorkiem e, nagrywam. E, dzisiaj typowanko gali K S W osiemdziesiąt cztery, U F C odpuszczamy. E, znaczy chciałem też U F C dodać, ale z jednej strony może lepiej jak sobie przerwę, ja bynajmniej zrobię od U F C, chociaż tam pewnie jakiś kuponik pójdzie, ale po ostatniej gali no tutaj ja się troszeczkę zniechęciłem co do U F C. Fakt, fakt, ten, ten weekend cały nie wyszedł jakoś fatalnie, bo mieliśmy boks wcześniej, była gala P F L, później był też Breeze na L F L-u, więc zasadniczo cały weekend, bo pomimo tego, że tak jak mówię, ja, ja e, skupiłem się tutaj na typowaniach U F C, ale nie tylko U F C gram, to paradoksalnie ten weekend nie wyszedł najgorzej, u mnie bynajmniej, ale ogólnie K S W tragedia. Ja miałem, e, wrzucałem na Discord swój kupon, e, no to cztery waleczki, niestety tylko Whittaker wyłożył. E, no niestety, no takie z M M A, mnie już w M M A nic nie zdziwi. I ogólnie no U F C to ja sobie w tym tygodniu odpuszczę, jeśli chodzi o typowanie, a gala K S W osiemdziesiąt cztery fakt faktem jest bardzo klarowna do gry, jednakże yy, no tak statystycznie na pewno jakiś underdog się trafi, mamy dziesięć pojedynków, myślę, że tak dwóch, trzech to raczej to nie będzie taka karta kiedyś, że szło wszystko po kursach, tym bardziej, że kursy mocno poubijane mamy w wielu pojedynkach. To pogadamy sobie chwileczkę na temat tych dziesięciu pojedynków, bo karta całkiem przyjemna, yy, parę pojedynków interesujących, także zapraszam do oglądania i lecimy. Tak jak wspomniałem na wstępie, dziesięć pojedynków na tej karcie, nic się nie wykrzaczyło, o dziwo. Daj Panie Boże, żeby tutaj nic już nie wypadło, żeby ta karta została cała yy, tak jak jest. Spoko karta. Yy, no i to sponsorem tego odcinka jest yy, po raz kolejny Fuksiarz, z którym mamy podjętą współpracę. Już tutaj mówiłem wielokrotnie, mówiłem na ostatnim U F C, yy, ale oczywiście tutaj yy, wspomnę o tej ofercie Fuksiarza, czyli freebet do trzystu złotych. Warunki obrotu, minimalna kwota pięćdziesiąt złotych do trzystu złotych max. Trzeba zagrać minimum dubla po kursie ogólnym trzy zero. Yy, wspominałem o tej ofercie tutaj. Jeśli chcesz się zapoznać, to zapraszam do yy, komentarza mojego podpiętego tutaj pod filmem, również do stopki, gdzie mam, yy, mamy regulamin yy, tejże promocji. Polecimy sobie pięć walk i pięć walk, bo jest dziesięć pojedynków, tak jak wspomniałem. Yy, no i co, zaczynamy. Zaczynamy ogólnie kartę od pojedynku Patryka Chrobaka i Miłosza Melcherta, to jest kategoria kogucia. Yy, znaczy jak to ocenić, czy obaj są pod ścianą? Na pewno no, Chrobak jest w takim dosyć nieprzyjemnym, powiedzmy, momencie swojej kariery, bo ma rekord trzy trzy. Zaczął tutaj dobrze, fakt faktem nie pokonywał totalnie nikogo. Porażka z Kakorowem na E F M-ie, gdzie miał się bić w ogóle z kim innym. No Kakorow gość, który teraz na P F L-u się bił ostatnio. Eee, tam go przejechał w drugiej rundzie, potem Polityło, Szkaradek. Ogólnie pod kątem stylistycznym starcie mm, z Melchertem nie powinno być jakieś najgorsze, bo tutaj nie mamy gości, którzy dążą do zapasów jak Polityło, czy jak właśnie Szkaradek, którzy mieli jeden game plan, żeby tutaj pójść od razu w nogi obalić, kontrolować tam e, i wygrać, co się Szkaradkowi udało przed czasem, a tyle na punkty. Miłosz Melchert porażka z McNalim. No Miłosz Melchert też no, ma siedem dwa na amatorstwie, dwa zwycięstwa na jakiejś małej gali teraz się bił, później wygrał z Rutkowskim młodym, gdzie nie pamiętam, jak to były kursy, bo były kursy chyba na tą walkę, no i porażka z McNalim, gdzie ten McNally parterowo zrobił no, różnicę, dążył, dążył do tego poddania i się udało. No zawodnikiem starszym i też dosyć doświadczonym chyba na amatorstwie, z tego co pamiętam. Ogólnie patrząc na same kursy, faworytem jest Chrobak minimalnym. Pod kątem czysto stylistycznym dla mnie faworytem jest Miłosz Melchert, aczkolwiek nie postawiłbym na żadnego chyba z nich z racji tego, że jednak to są goście, którzy, którzy są na wstępie swojej kariery. No Chrobak jest, tak jak mówię, w słabym momencie swojej kariery, bo ma trzy trzy, czy jest po trzech porażkach. Jak przegra, to trzy cztery i tak średnio to będzie wyglądało. Melchert tutaj dwa jeden, tak jak mówię, też jak przegra, będzie miał dwie porażki. Myślę, że może, mogą, może mu K S W podziękować. Znaczy na pewno przegranemu podziękuję na jakiś czas K S W. Na pewno w dużej, w dużo gorszej sytuacji będzie, będzie Chrobak. Znaczy w tym pojedynku się może zdarzyć wszystko zasadniczo. Dla mnie faworytem jest minimalnie Melchert. Na samych nogach wydaje mi się, że Melchert będzie miał przewagę raczej. Chyba też jest większy trochę, takie odnoszę wrażenie, chociaż... A nie, większy będzie Patryk, a no znowu dobra, to troszeczkę zmienia postać rzeczy, bo tak jak mówię, Melchert na tle McNally'ego fajnie wygląda całkiem na tych nogach. Bliska walka, kurczę, nie wiem, na kogo bym postawił. Na przełamanie Chrobak bardziej, ale tutaj myślę, że Miłosz Melchert ma więcej argumentów chyba po swojej stronie. Walka zakończy się przed czasem jeden siedemdziesiąt tak. Kurczę, takie wrażenie troszkę z fusów. Nie chcę też tutaj gdybać. Koniec pierwszej w rundzie jeden dwadzieścia pięć też słabe. No taka walka do obejrzenia na początek chyba i ja sobie osobiście raczej ją odpuszczę. Dla mnie faworytem może minimalnym jest Melchert, ale tutaj okoliczności są takie, że obaj mają duże szanse no, wygrać to, bo to, to nie jest najwyższy level, powiedzmy, yy, jeśli chodzi o to polskie M M A. Borys Dzikowski i tak, chyba to jest druga walka. Oj, oj, oj. Yy. Borys Dzikowski kontra Damian Mieczkowski. Tutaj też na początku byłem mocno za Borysem, a teraz mam trochę wątpliwości. Wydaje mi się, że Damian Mieczkowski ma tutaj też swoje argumenty. No na pewno doświadczenie za Dzikowskim i ogólnie wydaje mi się, że K S W chce trochę promować Borysa. To jest taki charyzmatyczny dosyć gościu. No zdał tutaj też z Langenem na pełnym dystansie. Yy, pełna dominacja w tamtym pojedynku. No na pewno Borys Dzikowski jest perspektywicznym gościem i to trzeba przyznać. Damian Mieczkowski znowu tutaj z okolice właśnie tutaj okoliczny, oko, gość z okolic tutaj gali tej K S W. No niewiele można też powiedzieć z Mękalem, tam Mękal wszedł zastępstwo i, i tam no dobrą walkę ogólnie stosunkowo dali, ale Czy z Borysem Dzikowskim, który rzeczywiście, jak się mówi, on bardzo dużo wnosi na tą walkę, czy, czy tutaj warunki fizyczne nie będą nie do przeskoczenia troszkę dla Mieczkowskiego, takie odnoszę wrażenie. Nie postawię tutaj też, nie wskażę faworyta, ale myślę, że ta walka potrwa trochę i też bym stawiał, że koniec walki w pierwszej rundzie nie jeden pięćdziesiąt wydaje się być dobrą opcją. Tak mi się wydaje, że to będzie taka zażarta dosyć walka. Będą mieć swoje momenty obaj, a wydaje mi się, że więcej tych momentów może mieć Borys Dzikowski. Tutaj wydaje mi się, że trochę decyzją, takie mam, takie mam wrażenie, że, że Mieczkowskiego nie skończy tak Borys od tak o. Wyjdzie, myślę, że ta walka potrwa dosyć, dosyć sporo, na pewno mm, bardziej niż w tamtym pojedynku. Jestem tutaj pewny, no pewny tego, że tutaj się troszkę pobiją, o, że tak powiem, a faworyta nie wskażę, no ale faworytem jest na papierze Borys Dzikowski na pewno. Mm. Dalej mamy trzeci pojedynek, to jest Bruno dos Santos kontra Gustavo Oliveira. Na pewno tutaj dużym faworytem jest yy, Bruno, tylko że Bruno też nie walczył trochę. To kurs sobiutki, bo jeden dwadzieścia siedem na Santosa. Santos dziesięć cztery, jeden trzy w K S W i też spójrzmy, z kim przegrywał. Racic decyzja, gdzie dwie, wygrał dwie rundy z Raciciem, później porażka z Przybyszem przez poddanie z Wikłaczem. Yy, Przybyszem miał swoje momenty z Wikłaczem. No to, to wszystko było takie legitne mocno walki, zwycięstwo z Polityło. E, Wcześniej na scenie brazylijskiej dziewięć jeden, dobry nabytek K S W i Gustavo Oliveira, który został, <coughs> został zdominowany przez Patryka Surdyna. E, No nie ma szału, przegrywał z Limą, przegrywał z Surdynem. Bruno, Bruno Santos jest gościem, który naprawdę jest klasowym zawodnikiem, jest młodziutki, e, też dwadzieścia cztery lata, dziesięć cztery, no taki naprawdę legitny gość, jeśli chodzi o tą kategorię. W jaki sposób miałby to Santos wygrać? No na pewno Santos będzie, to, będzie tutaj dążył do parteru i ja myślę, że tak czysto gdzieś tam życzeniowo to dos Santos pewnie to wygra przez poddanie. dwa piętnaście ogólnie przed czasem na Brazylijczyka mamy. No, no tak to widzę. Myślę, że tutaj yy, ja już mówiłem przed walką z Surdynem, stawiałem na Surdyna wtedy na tej gali. Yy, Gustavo Oliveira miałem prześwietlonego co do, co do milimetra tam, tam, bo ogólnie tamta walka od razu mi się rzuciła bardzo mocno w oczy i pod kątem kursowym, gdzie Oliveira był faworytem. E, Przecież to dał dosyć wyraźnym. Surdyn tam stał i to sporo, nawet jeszcze przed samą galą, z tego co pamiętam, <clears throat> w paru miejscach. No Santos, tak jak mówię, no Santos jeden dwadzieścia siedem sam w sobie nie ma jakiejś wielkiej wartości. Było powyżej jeden cztery, można było łapać. Jak się poszuka, to się może znajdzie też jeszcze. Nie będę tutaj mówił o innych. No sam też dwa trzydzieści pięć przed czasem Santos. Myślę, że Santos będzie dążył do poddania, tym bardziej, że to jest raczej typ, no sześć walk na dziesięć, sześćdziesiąt procent to nie jest jakiś wielki um, współczynnik. No Oliveira nie dał się skończyć Surdynowi, też Limie się nie dał skończyć, więc paradoksalnie na samym papierze to tutaj dos Santos na punkt, ale myślę, że Santos ma szansę to skończyć przed czasem. No faworytem jest Santos i do jakiejś takiej podstawy, no to jeden dwadzieścia siedem ja bym brał troszeczkę jednak, yy, są wątpliwości, bo nie walczył ponad rok czasu Santos, ale ma dwadzieścia cztery lata, to jest chłop, który się rozwijał, już jest czysto sportowy, jak się porówna tych dwóch zawodników, Santos jest lepszy, no na papierze, nie? Tutaj nie ma co Też będzie dużo osób się kierowała do Du Plessis zdemolował. No dobra, Du Plessis to jest ekstraklasa już w tej chwili. U F C samo w sobie i te najlepsze walki to jest ekstraklasa światowego M M A. Tutaj mamy no, Santosa, który aspiruje do czegoś i ma skilla, i mamy Oliveirę, który też aspiruje, ale jakiegoś takiego wielkiego skilla na tle Santosa nie będzie miał. Jak przegrał z Surdynem do jednej bramki, Surdyn dobry zawodnik oczywiście, ale jak się oglądało jego walki wcześniej, to on tam też z takimi gościami, którąś walkę to chyba z Carvalho oglądałem, to tam przegrywał, potem wygrał w trzeciej rundzie. No taki trochę przypadkowy gościu w porównaniu do Santosa, tak mi się wydaje. Więc tutaj no Santos dla mnie jest, jest tutaj wyraźnym dosyć faworytem. Jedyne to co, to, to ta przerwa. Stasiak i Hince tutaj też mam... Znaczy dużo osób idzie w Stasiaka oczywiście i tak dalej. I oby to nie była pułapka, ale no tak jak się ogląda Hince na Hince, dwie porażki w pierwszych rundach. Najpierw Soldajew, później Kaczmarczyk, yy, zwycięstwo z Likusem, gdzie był underdogiem Niemiec wcześniej na scenie niemieckiej. Nic szczególnego tak naprawdę. Yy, I mamy Damiana Stasiaka, który jest w K S W z rekordem dwa trzy, dwa cztery miał w U F C, wygrywał z Surdynem, pokonał Leżniewa, przegrał Racic, Eskijew, Ruchała, sam top. Tak naprawdę z Ruchałą bardzo bliska walka, ze Eskijewem przegrał. Yy, tam dwie rundy, yy, ale przecież też dawał mocno radę z Raciciem, yy, no do remisu niby, ale tutaj, no tak, bo tam, tam była taka jedna runda chyba z tego co pamiętam. Yy, jeden dwadzieścia dziewięć Stasiak, no też ja to bynajmniej traktuję w charakterze no formalności tak naprawdę, no bo tutaj Damian Stasiak jaki by nie był, już troszeczkę ma te swoje najlepsze lata za sobą, ale gościu jest, no nadal jest mocny, no tutaj też na, na pewnych grupach się mówiło, gdzieś tam czytałem, że, że Stasiak, yy, bo przegrywa i tak dalej, to, to Hintzen ma szansę. No nie, Hintzen nie ma tu większych szans, to jest przeskok ogromny. Hintzen na scenie niemieckiej nie był jakimś prospektem nigdy, fajnie, bo go ściągnęli z dobrym rekordem i został zweryfikowany, ale nie jest to zły zawodnik, to tego nie można oczywiście powiedzieć. I no i mamy Stasiaka, tak jak mówię, mocno obitego, przecież bardzo doświadczonego gościa na poziomie U F C, sześć pojedynków w K S W pięć. Znaczy dla mnie to Stasiak przed czasem, no bo jak, jak obaj i Kaczmarczyk i, i Soldajew go zrobili, to w której rundzie by to się nie skończyło, ale dwa czterdzieści na Stasiaka to wydaje się być yy, takim betem, tak jak ja mówiłem, pokroju, jak mieliśmy Marię Silvę i Bagiszwili, ja bardzo mocno opcjowałem wtedy za tym, żeby na, na Silvę przed czasem. Tu też mi się wydaje Stasiak przed czasem dwa czterdzieści, sam, sam kurs sobie do singla jest całkiem spoko. Dla mnie to do singielka, kurczę, jak najbardziej fajny kursik. No ciężko mi sobie wyobrazić Hintzena. Yy, ewentualnie jeszcze walka zakończy się przed czasem jeden pięćdziesiąt pięć. To Hintzen też może, no na punkty nie wygra ze Stasiakiem, to jestem raczej pewny. Yy, no i też ta pierwsza runda życzeniowo gdzieś tam patrząc pod kątem tego, że Soldajew i Kaczmarczyk wygrywali w pierwszej rundzie, to cztery pięćdziesiąt pięć koniec w pierwszej rundzie. No to tak bardziej w gwoli dla zabawy i walka zakończy się przez podanie trójka. To też jest spoko. Tak mi się wydaje, bo raczej Hintzen nie ubije Stasiaka, a jeśli będzie miał jakieś szanse, no to raczej też myślę, że w parterze, tym bardziej, że sześć pojedynków przez poddanie Hintzen wygrał.
Ciekawe. Yy, ogólnie, no ale to jest Stasiak, tutaj też nie ma, nie, nie podlega żadnej dyskusji kompletnie. Sorki, przewinę sobie. Yy, dobra, tutaj mówiliśmy o czterech pojedynkach i piąta walka to jest Kaszubowski kontra Fadipe. <clears throat> Czy tutaj mamy też, tak będzie bardzo widoczna przewaga gabarytów na korzyść Fadipe. Fadipe jest dużo, znaczy wyższy dużo nie jest, dwadzieścia jeden centymetrów ma przewagi zasięgu Fadipe. Jeśli Fadipe to dobrze rozegra, myślę, że ma spore szanse to wygrać. Kaszubowski po jeden pięćdziesiąt pięć kompletnie adekwatnie, znaczy kurs jest adekwatny, ale mnie to kompletnie nie interesuje jakoś. Yy, Krystian jest tak, fizolem, myślę, że tutaj wielkiej yy, filozofii, <laughs> fizol filozofii nie będzie, yy, będzie szedł po obalenie, będzie chciał tam kontrolować, bić. Porażka z Pietrzakiem, zwycięstwo z Maciejowskim, kontuzja. No Krystian Kaszubowski jest typem gościa, na którego w życiu nie postawiłbym swoich pieniędzy tak o, żeby postawić na niego. Stawiałem na niego chyba w walce z Kamieniarzem i też tam Kamieniarz miał jakieś chyba swoje momenty, z tego co pamiętam. Yy, no z Maciejowskim też się najadłem sporo strachu. Z Truszkiem Split, yy, z Michalskim był underdogiem Kaszubowski, chyba potem te kursy się wyrównały. Krystian jest dobry, tylko też tak wiadomo yy, o jego tam, on miał problemy te z nogami, chyba z tego co sobie przypominam. A Fadipe to też nie jest kurde ogórek. Yy, pomimo tego, że ten rekord ma no trzynaście dziesięć, ale jest też dosyć do doświadczonym na scenie i to na... W Anglii to może nie pokonał nikogo jakoś strasznie dobrego, ale na U F C Worldwide też inne czasy troszkę, bo tam dużo słabsi ci Afrykanerzy byli. Z Pasku porażka yy, ciosami, co ciekawe, a Pasku raczej typem finishera nie jest. Kurde, nie wiem, tutaj nie chcę też gdybać jakoś strasznie. Koniec walki w pierwszej rundzie, jeden dwadzieścia pięć, nie bardzo chyba nie wziąłbym. Nic szczególnego mnie z tej walki nie interesuje. Jedynie Fadipe może na punkty pięć siedemdziesiąt pięć to tak może też dla rzucenia jakichś, <clears throat> jakichś dziangów, ale tego bym nie polecał brać, brać jakoś strasznie pod uwagę. No ale tak czysto stylistycznie, gdyby Fadipe to rozegrał, to myślę, że najlepiej jakby dążył w tym kierunku, żeby starać się Krystiana wypunktować. A Krystian będzie szedł po obalenie, kontrolę bicie. Fadipe Krakowego nie skończył, więc też myślę, że a miał swoje momenty do skończenia. Myślę, że też Kaszubowski może tego nie skończyć, więc Kaszubowski przez decyzję dwa dwadzieścia pięć. No decyzja ogólnie mi się tutaj, ale też, no, no nie wiem, tak jak mówię, w tym pojedynku to, to jest taki pojedynek, w którym to jest dla mnie najmniej przewidywalny, bo możemy sobie gdybać i mówić o mm, decyzjach, a to może być jeden strzał, albo jakiś znowu się wpakuje Kaszubowski jak, jak, jak Albert Odzimkowski w, w krawat, czy w jakieś duszenie, czy w coś. Różnie może być, no tutaj także nie ma reguły. Yy, ja osobiście tą walkę sobie odpuszczę. Dobra, lecimy z yy, drugą częścią. Tutaj mamy Bartka Leśkę i Nemanję Nikolicia. Znaczy to jest dosyć prosta piłka w tym pojedynku, no, no tutaj gadać. Nikolić jak się ogląda, Nikolić jest przeciętniakiem bardzo, no jak wygra z Leśką, to zmienię zdanie wtedy, ale tutaj jak się ogląda walkę jego z Czambalem choćby, no tam były problemy i to takie kurde konkretne, także Bartek Leśko tutaj wchodzi w formie, przegrał z Brisem, nie jest to wstydem przegrać z gościem, który jest naprawdę mocny i który jest poziomem U F C, no co tutaj gadać. Zwycięstwo z Piwowarczykiem, zwycięstwo z Pessoą i to starczy, żeby na niego postawić, tylko że no te kursy też nie są jakoś jeden dwadzieścia osiem, było ponad jeden cztery. Eee, Czy Leśko to może rozegrać na różne sposoby tak naprawdę. Może to wygrać przed, przed czasem, ja bym stawiał się już to poddanie. Yy, lub na punkty też jak będzie punktował, bo Nikolić będzie groźny, jest dosyć eksplozywny, ale ogólnie skillowo to jest przeciętniak. No tutaj pod, poddanie też pięć zero mnie bardzo przynajmniej, że walka sama w sobie zakończy się przez poddanie, wygląda spoko. No bo jak się spojrzy na... Tak, no Nikolić wszystko wygrywał, no nie wszystko, cztery nokauty, cztery poddania. Leśko znowu wygrywał większość przez poddania, no i parterowcem jest lepszym, to tutaj nie ulega w ogóle jakiejś dyskusji. No jest w formie, widać, że są przygotowania pod tą galę, ma, ma tam Leśko się zaprezentować dobrze i, i dalej walczyć w K S W, bo to jest zawodnik, który jest stosunkowo jeszcze młody, bo też ma fajny bagaż, on przecież na Fenie się bił, fakt nie miał jakichś fenomenalnych nazwisk, ale wygrał z Kondraciukiem, przegrał z Naruszką, z Naruszką Split, yy, też Brandy swego czasu całkiem, yy, czy tam Rychlik, to nie byli też słabi zawodnicy, trzeba przyznać. Yy, a Nikolić, tak jak mówię, no taki bumów trochę tam wbijał na tej Serbii. Z Schoberem wygrał, to na pewno też druga runda. No Schober yy, też nikogo ko- dobrego nie pokonał, a przegrywał raczej z zawodnikami w większości niezłymi, znaczy takimi no nieprzeciętniakami pomiędzy dobrymi a przeciętniakami powiedzmy, bo tam chyba on z, przegrał z Hanekomem, który się bije w kontenderze chyba teraz, też którymś tam Afrykanerem przegrał, yy, z tego co pamiętam, Schober, yy, ale ogólnie no Leśko, kurczę, no nie wiem, no ja nie bardzo sobie wyobrażam, te, jak Nikolić ma to wygrać, chyba jakimś szybkim, fartownym nokautem ewentualnie, ale Leśko nie da się zbić, mi się wydaje, doświadczona tyle gościu, yy, no Kuszagow go znokautował, tak, jak najbardziej, no ale też nie porównujmy Husseina Kuszagowa do, do Nikolicza, no pomimo tego, że Nikolić ma lepszy rekord, to jednak Kuszagow to jest gościu, który w tym A C A też zęby zjadł, siedemnaście sześć ma rekord, w A C A siedem pięć, dwanaście pojedynków i on pokonywał dobrych zawodników, bo czy to Dołgow, czy to Roan Carneiro jeszcze w tamtych czasach po U F C chyba wtedy, z tego co pamiętam, pamiętam jak on Więcka zbił wtedy też, a przegrywał z dobrymi zawodnikami w większości jak Gasanow, czy jak, czy jak tam, dobra, odbiegając od tematu. No dla mnie Leśko i być może Leśko przed czasem, ale jeden pięćdziesiąt na Leśko przed czasem jest kompletnie nie, nieinteresujące już dla mnie. Poddanie pięć zero, no, może być, a to takie, tak jak mówię, to bardziej, bo ogólnie to Fuksiarz wprowadził teraz z tego co widzę, a tutaj parę z takich sensownych opcji, jeśli chodzi o te poddanie, bo, bo widziałbym to na pewno podania na tej gali ogólnie. Ale tutaj no już tak reasumując, to Leśko jest, jest no wyraźnym yy, bardzo faworytem dla mnie też. I to tak jak mówię, karta, która jest niby bardzo wyraźna na, na... Może na koniec o tym powiem, dobra. Yy, Stosic i Wojczak. I to też jest znów jeden pojedynek taki najbardziej, na który ja czekam. Yy, Kurczę, zobaczymy jak ta walka się ułoży. Tak, Stosic tutaj Gazijewowi nie dał się jakoś yy, stłamsić parterowo. No przegrał z Defrisem oczywiście, z Kitą już to wyglądało średnio, z Andryszakiem. No Darko jest też teraz chyba wesele było i chyba brał ślub, zobaczymy w jakiej formie będzie, czy będzie w pełnym, w pełnym treningu Darko, ale no myślę, że stawiam, że tak. Mm, po porażce z Gazijewem, ale tam trafiał Gazijewa, napoczął, znokdownował Szamila, Szamil teraz w kontenderze się będzie bił. No Darko, Darka nie można skreślać na pewno. Wojczak sześć zero i tutaj też nie sugerujmy się jedną wygraną jego Mozbukiczu, no to raczej taki przeciętniak, ale dobry test zdany Wojczaka, pełen dystans, co pokazuje, że jest zawodnikiem, tak patrząc na, na scenie europejskiej, jednym z najbardziej ciekawych, wydaje mi się, ciężkich w tej chwili, yy, no poza tymi lepszymi federacjami powiedzmy, takie, tak, takie odnoszę wrażenie. Całkiem dobry zawodnik, no tylko to, tak jak mówię, że jeśli będzie chciał Wojczak pójść w parter, to tutaj myślę, że judo Stosicia wystarczy na niego. Tak, tak mi się coś wydaje. I kategoria ciężka jeden trzydzieści trzy to się gryzie, więc nie polecam raczej tego grać, tutaj się mogą różne rzeczy dziać. Eee, kurde, ciężko tutaj, no jeden pięćdziesiąt na drugą rundę myślę, że to jeśli miałbym wziąć, to już prędzej to. A no i Stosić przed czasem, jeden pięćdziesiąt bez sensu, nie, nie, nie brałbym tego. Myślę, że Wojczak się może postawić, tak mi się wydaje, że tutaj będzie trochę klinczu. Mm, Wojczak spróbuje raz drugi, Darko czy znokautuje Wojczaka. Jak Wojczak będzie miał taki twardy łeb jak Gazijew, to będą się bić i bić, tak mi się wydaje. No Wojczak trzydzieści trzy lata, ale gościu rzeczywiście wygląda ciekawie. Ja podchodzę do niego trochę w, w ramach ciekawostki, bo tutaj sześć zero gościu taki, no mówiło się o nim wcześniej, on się miał chyba z Witasowiczem bić na jakiejś gali, mówiło się, Wojczak potem złapał z Warriors walkę teraz w lutym, ale ogólnie gościu jest... Yy... No nie powiem, że trzydzieści trzy lata to nie jest prospekt, ale no kurczę, nie, nie jest to ogórek. I dlatego mam na ten pojedynek nawias, więc polecam się zastanowić parę razy, zanim to zagrać, bo to jest kategoria ciężka. Mm, dalej mamy jeszcze, co tutaj zostały nam trzy walki. Mm, Kęsik i Janikowski, kurczę, nie wiem, nie wiem. Yy, Kęsik z Pawlakiem, split. Janikowski z Pawlakiem przegrał na punkty, bardzo takie obie, oba pojedynki dosyć wyrównane, no sportowo bliska walka. Myślę, że więcej troszeczkę, no też widać Kęsika w jakiej formie. Rzeczywiście on, yy, porażka z Pawlakiem, teraz z Romanowskim, no to chyba troszkę zlekceważyli też tam Romanowskiego. Takie odnoszę wrażenie, jeśli chodzi o Kęsika. Zwycięstwo z Krakowiakiem, z półciężkiej gościem w kategorii średniej, porażka z Abusem yy, na T F L-u, yy, Bumy, Ilić, zgwałcony wtedy dość mocno, zwycięstwo z Kamieniarzem też Kęsik. No, trzydzieści trzy lata zobaczymy, bo jak przegra, to kurczę, nie, nie, będzie to pad w jego karierze. No Damian Janikowski to raczej prostym jest, nawet jak przegra, to pójdzie do freaków. Zwycięstwo z Kubiszynem nie oceniam. Yy... Postawił się też Brisowi, no tutaj ciężko też, tak jak mówię. Tym bardziej, że Kęsik po jeden pięć, jak latał po jeden siedem, to jeszcze było dosyć interesujące. No a na papierze no to decyzja, nie? No nic innego tutaj. Yy... O, jeden trzydzieści pięć na drugą rundę. Dobra, no to, to, to jest spoko. Myślałem, że będzie mniej tutaj. Jest jeden trzydzieści pięć na to, że walka, no i to tak dosyć... Kurde, jeden trzydzieści pięć. Więc mniej się spodziewałem na, na takie rozstrzygnięcie. Więc dobra, to zostawmy, bo myślę, że to jest najsensowniejsze chyba z tego pojedynku. Sebastian Przybysz kontra Islam Dżabrajłow.
I tutaj mam z jednej strony zagwozdkę i też Islam wydaje się mi być gościem, który może zaskoczyć, ale jak się ogląda jego pojedynek choćby właśnie z tym Rodriguezem, czy tam ja akurat widziałem jego pojedynki pobieżnie gdzieś tam, nie spodziewam się niczego wielkiego po nim tak naprawdę. No może, może zaskoczyć w jakiś sposób, się postawić Przybyszowi, ale no Sebastian jest jednym <clears throat> z najlepszych kogutów yy, też w Europie, można powiedzieć z europejskich zawodników. Na pewno porażka z Wikłaczem, zwycięstwo z Maczkiem, gdzie tam no Przybysz zrobił z nim co chciał. I też tak ja stawiam na Przybysza przez decyzję, zabrakło mi tyci wtedy i też mi oczywiście zamykał kupon, bo miałem wtedy chyba coś tam z Walkerem, bo tam John Walker ze Smithem się bił, z tego co pamiętam. Było tyci tyci, wtedy trzy walki, jedna mi tylko nie weszło, wtedy na punkty Przybysza miałem z Maczkiem, a Przybysz skończył pod sam koniec i siedziałem za głowę się złapałem, mówię kurwa, no masakra, tak bliziutko. I też może być, może być i przed czasem, może być przez też, też przez decyzję, a sam kurs na Przybysza jeden piętnaście jest no, nieinteresujący w żaden sposób, jeden dwadzieścia trzy na koniec w pierwszej rundzie. Różnie też może być, wiadomo, nie? Islam Dżabraiłow, dwa nokauty, trzy poddania, cztery decyzje. Decyzji tutaj nie urwie, więc ma jakieś tam małe szanse na skoczenie Przybysza. Przybysz nie przegrał nigdy przed czasem, przegrał trzy razy na punkty. No Przybysz, no tutaj omówione chyba do, do cna yy, zestawienie. Znaczy gdyby Sebastian z Maczkiem coś tam wyglądało słabiej, to by się zastanowił. No ale tutaj ma gościa, który no wchodzi na głęboką wodę bardzo. No wygrał z tym Kankadeslerem, on też takim journeymanem się trochę zrobił, ale on się bił na A C A z tego co pamiętam. Yy, a tak to no... Jeszcze w październiku przegrał z takim gościem cztery jeden, tutaj w tej chwili ma ten chłop sześć trzy, więc też przeciętniak, przegrał z Francuzem dziewięć dwa. No tutaj to ciekawy gościu akurat, bo już go kiedyś widziałem. Yy, przegrał przez poddanie. To Przybysz. I tyle w sumie, jeśli chodzi o tą walkę. No i ostatni pojedynek Defries kontra, kontra Szymek Bajo. Fajne zestawienie. Ja propsuję ten pojedynek, bo nie było rywali dla Filipa oczywiście. Eee, no Defries to ostatnio szybkie dwa zwycięstwa, ale myślę, że Szymek się postawi. Eee, aczkolwiek no gabarytowo znowu mamy ten sam Szymek jest dosyć małym, lekkim, pff, <laughs> małym, lekkim, małym, ciężkim. Eee, z Marksem miał sto siedem, z Szewczykiem miał sto dziesięć, to była walka też... Yy, no nie pamiętam jak to z tą wagą dokładnie było, ale mu wypadło dwóch rywali, wtedy sto osiem z Oliveirą, a Defries ciągle ma około sto dwadzieścia, sto dwadzieścia z Dafim, sto dziewiętnaście dziewięć Prasel, sto dwadzieścia Stosic, sto dziewiętnaście. Znaczy to taka walka, no Defries będzie robił swoje i nie zdziwię się jak znokautuje Szymka. Eee, ale ogólnie myślę, że ta walka raczej wyjdzie poza pierwszą rundę też, raczej tutaj, a no ale mam jeden dziewiętnaście, koniec walki w drugiej rundzie nie, więc tutaj... Mm, kurde, zobaczymy, jak to się rozegra. Powyżej półtora, jeden trzydzieści. Aha, dobra, sorry, źle spojrzałem. No jeden trzydzieści na koniec walki w pierwszej rundzie. Raczej nie skończy Defries Szymka. Myślę, że się Szymek postawi, ale raczej przed czasem tak czy siak przegra. No Defries przed czasem jeden trzydzieści, też jeden dwadzieścia trzy, że walka cała się zakończy przed czasem. No tutaj to chyba najsensowniejsze. No ale po takiej linii, jaki to ma sens granie takiego, takiego czegoś. Ja nie, nie lubię, nie jestem fanem, bo ta jedna bomba, tak jak był Szymek z Olim, dostał strzała, poszedł spać, no...
Raczej no Szymek nie przełamie De Friesa. Ciężko tutaj znaleźć gościa dla, dla De Friesa, no bo tak jak wygra z Szymkiem, to kto dalej? No tak naprawdę Wojczak byłby dobrą opcją, jakby wygrał na pewno. No ale też rzucanie gościa z siedem zero z rekordem takim słabiutkim na, na takiego konia, jakim jest De Fries. Nie widzę tego kompletnie. No De Fries faworytem. Dlatego mówię, taka, tak jak mówię, na papierze wygląda bardzo fajnie. Eee, pod faworytów, ogólnie samych, jak się spojrzy na tą kartę całą, no to tutaj mamy takich mega klarownych gości, jak właśnie De Fries i jak Przybysz. Troszeczkę wyżej mamy Leśkę, czy Stasiaka, czy Dos Santosa. No tutaj takich pięciu żelaznych faworytów mamy na tej karcie. Wśród tych czterech walk, czyli Chrobak, Dzikowski, Kaszubowski, Fadipe i Darko Wojczak. No i jeszcze Kęsik właśnie Janikowski. Tutaj tu bym szukał underdogów raczej. A tak to mamy pięciu żelaznych faworytów. Czy się ktoś wykrzaczy? Jest to realne, ale w przypadku może jednym i jakbym miał strzelać, to byłby to yy, albo Oliveira, albo Nikolić. Chyba, jed-, chyba tak mi się wydaje. Bo mimo wszystko gdzieś tam oczyma wyobraźni widzę, że ten Nikolić wpada jakimś, jakimś cudem nokautuje Leśkę, ale cienko to widzę. No Oliveira musiałby utrzymać na nogach walkę z Santosem. Wtedy na nogach miałby jakąś szansę, bo on całkiem nieźle tam w stójce wyglądał, no ale jak stójkę go szybko kładł, to jeden gameplan jest na niego, także, także ogólnie fajna karta i yy, mnie nie będzie na tej karcie, ale ogólnie yy, no będzie co na pewno oglądać. Dobra, dzięki i zapraszam do zakończenia. Dzięki serdeczne za oglądanie. Yy, jeśli Ci się podobało, to oczywiście kciuk w górę, może być subskrypcja, jeśli jeszcze nie dałeś, zapraszam do wspierania. Ciężko będzie tego tysiaka dobić, jest jestem w połowie, raczej stawiam, że w tym roku i w przyszłym pewnie też nie dobiję, bo jednak ta częstotliwość filmów no słaba jest u mnie, tak jak mówię, no jak się pracuje i się prowadzi życie dorosłe, normalne, to się nie ma niestety czasu na to, żeby gdzieś tam grubiej poświęcić więcej, więcej czasu na, na te typowanie. Zapraszam do wspierania zrzutki również, bo w sumie dawno nie wspominałem o tym, jeśli Ci się podoba moja praca, to możesz coś tam rzucić symbolicznie dla mnie. To jest duży honor, jeśli widzę, że wspieracie moją pracę. No i co, w przyszłym tygodniu chyba na Fame się coś myślę pojawi, chociaż nie analizowałem jakoś strasznie tej karty. No i chyba tam U F C jakieś jeszcze jest też tak, ja nie wybiegam tak mocno w przód ogólnie, jeśli chodzi o karty, ale pewnie się U F C pojawi, być może coś z tego Fame'u, także zapraszam do oglądania. No i co, życzę zieloności, mnie w tym tygodniu na Discordzie raczej nie będzie w ten weekendzik, więc co, zapraszam też do udzielania się na Discordzie, możecie tutaj wrzucać fajne swoje jakieś bety jak macie. Yy, mamy też U F C, także myślę, że tam sporo dogów się zapowiada moim zdaniem na tej karcie, yy, więc też pieniążki gdzieś tam przy dużym szczęściu może się coś tam uda zarobić. Pozdrawiam i do zobaczenia na następnych typowaniach. Elo!